Dzień dobry serdecznie, za nami piłkarski weekend, pełen bramek, pełen zaskakujących wyników, pełen wyników, które przejdą do historii, o tym sobie dzisiaj też porozmawiamy. Powrót Barcelony do pięknej gry, Real Madryt grający swoje, wyrywające końcówki, derby Mediolanu, tego jest cała masa, jest tyle drużyn do pochwalenia, tyle do zganienia, że po prostu nie przeciągajmy tego. Ja wam tylko powiem jedną rzecz. W tym sezonie TVP nie wykupiło sublicencji na Ligę Mistrzów. To oznacza, że żadnego meczu, jeżeli nie macie Polsatu Sport Premium, nie obejrzycie Ligi Mistrzów w TVP Sport, tak jak w środę zawsze były, tak teraz nie będzie. I co w związku z tym? Moi drodzy, tylko przez kilka dni, wiem, że w tym tygodniu ta oferta ma się skończyć. Specjalna oferta Canal Plus Online z pakietami Eleven i z pakietami Polsat Sport Premium, czyli wszystka, cała Liga Mistrzów i tak dalej, za 240 zł przez 6 miesięcy. To wychodzi 40 zł za miesiąc. Najniższa chyba do tej pory oferta, jaka była tego typu, ale macie tylko kilka dni na to, żeby ją kupić, więc jeżeli chcecie oglądać Ligę Mistrzów, a do tego mieć La Liga, Ekstraklasę, Serie A i całą masę innych produkcji, plus no cały pakiet jest gigantyczny. To 240 zł płatne z góry za 6 miesięcy. Rewelacyjna oferta. Jeżeli nie chcecie płacić z góry, to możecie też, macie ofertę w opisie z 39 zł miesięcznie, ją możecie poszerzać o te kanały. Więc do wyboru, do koloru, serdeczne dzięki za kupowanie z moich linków. Jak zawsze to wspiera kanał, pomaga mi się rozwijać, więc wielkie dzięki dla Was, a my ruszamy z tematem. Sponsorem kanału jest BetClic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Moi drodzy, zaczynamy od niszczycieli kuponów tego weekendu i nie możemy oczywiście pominąć tutaj naszego <laughs> PSG, które przegrywa u siebie z Niceą 2-3. Co jest, szczerze powiedziawszy, już zaskakujące, bo ja mówiłem na początku, jak temu Paryżowi nie szło, że styl gry, że to wcale nie wygląda źle, że to, że tamto i że to zacznie się odwracać. Tymczasem przegrywają 2-3 z Niceą i jest to już, myślę, sygnał alarmowy dla samego Luisa Enrique, któremu chyba jako jednemu z niewielu w tym Paryżu życzę jak najlepiej sportowo, ale powiem wam szczerze, tak jak sobie prześledziłem tę całą ligę, to oni tam chyba sami niszczyciele, bo tak, Monaco na wyjeździe z Lorient zremisowało, mogli odskoczyć jeszcze wyżej. Marsylia u siebie z Toulousą remisuje. Wcześniej Nicea, która teraz ich ogrywa, 3 remisy miała z rzędu. Także, no powiem szczerze, tam niespecjalnie ktoś chce wykorzystywać te potknięcia PSG, wykorzystywać fakt, że oni w końcu zaczną te punkty zdobywać. I na ten moment, pomimo tego, że mają jedną porażkę i 2 remisy w 5 meczach, Paryżanie, to mają tylko 3 punkty straty do lidera. No tyle co nic, śmiech na sali. Ale niszczyciel jest. Niszczycielem jest Jeszcze chyba musimy mówić o tym w kontekście niszczyciela, bo jednak jest to Manchester United. Ja rozumiem, że w tym sezonie to jest dramat, ale no grasz u siebie z Brighton. Jak się zobaczy Brighton, tak sucho się popatrzy, ile kosztowali piłkarze tej drużyny i zestawi z tym, ile kosztowali zawodnicy United, to nie możesz pozwolić do tego, żeby przegrać 1-3. Nie możesz dopuścić do tego, żeby Brighton tak fantastycznie mogł grać sobie na Old Trafford przyjeżdżając. Przecież tam przy jednej z bramek wymienili 30 podań bez jakiegokolwiek kontaktu z piłką zawodników United. Od własnej bramki, klepando, lewa, prawa, do tyłu, do przodu, przerzut, przyspieszenie, gol. Coś pięknego jak gra Brighton. To naprawdę ręce same składają się do oklasków, ale nie zmienia to faktu, że Manchester United jest dramatem. I w środę jadą do Niemiec grać z Bayernem na wyjeździe. Uwierzcie mi, wiem coś o tym, jak to jest, jak twoja drużyna bez formy jedzie grać z Bayernem. My ten mecz oglądamy na kanale BetClic w ogóle, także będzie Michał Pol, będzie zwykły kibic. Wpadajcie w środę na kanał BetClic Polska, obejrzymy to razem. Może United się do tego czasu troszeczkę obudzi, na razie nic na to nie wskazuje. No i niszczycielem są oni. Zastanawiałem się też, powiem szczerze, nad Chelsea tutaj, bo oni zremisowali na wyjeździe z Bournemouth, ale Chelsea już chyba zacząłem zaliczać do grona tych, na których się nie stawia, a jednak United u siebie jeszcze zaliczałem do tych, do których stawiać warto, ale może się to zmieni już po tej kolejce. I mamy niszczyciela w La Liga. Atletico Madryt gra na wyjeździe z Walencją. To już nie chodzi o to, że przegrali, chociaż to jest zaskoczenie, biorąc pod uwagę, gdzie typowano Walencję przed tym sezonem, że będzie ich miejsce. Poza tym Walencja do tej pory dwa zwycięstwa, dwie porażki. Atletico jechało po zwycięstwie 7-0 na wyjeździe z Vallecano i dostali w plecy, moi drodzy, od Walencji 3-0. To jest masakra. Tego się chyba nikt nie spodziewał. No a na pewno nie spodziewał się Cholo Simeone, a to, co się działo z zawodnikami pewnie w szatni po meczu, to sami zawodnicy się nie spodziewali, że można im tak zrobić z dupy jesień średniowiecza. Także taka sytuacja. Polacy rodacy na plus i minus, moi drodzy, zaczynamy od plusików. Bo tak, kadrowicze skończyli swoją przygodę z reprezentacją, po zgrupowaniu wrócili do klubów i Piotr Zieliński od razu dostaje tutaj plusa. Słuchajcie, już pomijam fakt, jego akurat Napoli straciło punkty, też do niszczycieli mogłoby się załapać swoją drogą 2-2 z Genoą, ale to, jaką asystę Piotrek Zieliński dograł, ogólnie ten mecz był dobry w jego wykonaniu, ale ta asysta to jest takie ciasteczko, tak dograć z pierwszej piłki wychodzącemu koledze na nos, do Politano bodajże to było asysta. Coś cudownego, klasa światowa, tylko najlepsi gracze są w stanie zrobić coś takiego. Ja czytam, a czemu nie robi tego w Polsce? No ale jak sobie przeanalizujemy tę akcję, popatrzycie, jak zawodnik tam wychodzi na pozycję, ile tam jest ruchu, to może znajdziecie odpowiedź, że to nie jest tylko rola tego, który podaje, ale cała drużyna musi żyć i tak dalej. Na minus również w Serie A Walukiewicz. Nie minęła nawet minuta meczu z Romą i sprokurował rzut karny i to w sposób naprawdę głupi, bo leciała piłka wzdłuż pola karnego i on wystawił rękę i ją po prostu zablokował. No to nie mogło być innej decyzji, ale ten minus o tyle żal, bo pamiętamy wszyscy, jak on przenosił się do Włoch, były duże nadzieje. Świetnie operujący piłką obrońca. Coś tam się po trasie zepsuło. Ale trzymam kciuki za to, żeby wrócił na te właściwe tory. Nie dlatego, że jakąś sympatię do niego mam, ale też dlatego, że potrzebujemy obrońców nowoczesnych, grających piłką, ale solidnych w obronie przede wszystkim. A jak pamiętacie, ja z Walukiewiczem grałem w Kikards. Mieliśmy na odcinek. A propos naszych gier planszowych, właśnie. Ostatnie chwile. Jeżeli chcecie kupić w przedsprzedaży Football Expert Quiz, nam pierwsza edycja wyprzedana i wziąć udział w odcinkach na kanale Footroll, w eliminacjach najpierw, które będą zamknięte, to ostatnie dni, do czasu aż złożymy zamówienie na preorder, możecie składać w rewelacyjnej cenie. Ona będzie taka tylko w okazyjne promocje, więc polecam. I jeszcze jeden plus Polaków. Siatkówka, moi drodzy. Siatkarze wygrywają Mistrzostwa Europy, grali w czasie, kiedy Barcelona rozgrywała swój mecz. Trzeba było śledzić oba, kto był na live'ie, ten wie, ale o siatkóweczce to jeszcze sobie dzisiaj powiemy. Czy to jest w ogóle sport narodowy, czy piłkarze powinni się wstydzić, czy powinni zarabiać mniej i tak dalej, i tak dalej. O tym wszystkim będzie jeszcze dzisiaj. Kategoria z pozdrowieniami dla pana profesora L jak Robercik. Moi drodzy, Robert Lewandowski, pierwsza w tym sezonie ocena powyżej trójki. Rozumiecie? To pokazuje, jakie on miał do tej pory oceny, przypomnę, 2, 2 plus, 3, 3 minus. I teraz wjeżdża piąteczka, moi drodzy, wjeżdża piąteczka zasłużona, wjeżdża gol, wjeżdżają dwie asystki. To, co najważniejsze, on grał tak, jak się od niego by tego oczekiwało. Był w miejscu, w którym powinien być, wykorzystywał to, co powinien. Oczywiście w pierwszej połowie tam mógł dograć do kolegi nieco lepiej, nie wyszło. Też miał okazję, gdzie był zablokowany. Wiadomo, że nie wchodziło wszystko, ale to jest przepaść w stosunku do tego, co było do tej pory. Więc znowu wrócił z kadry, Santosika pogonili, wszyscy szczęśliwi i grają swoje. Ale nie, piąteczka zasłużona. W ogóle o tym meczu Barcelony słów kilka, bo to była przyjemność. Poczułem się, jakbym się cofnął w czasie do momentu, kiedy naprawdę z radością się siadało do telewizora i oglądało Barcelonę, bo to po prostu cieszy oko. João Cancelo. Felix, którego dla mnie w ogóle na niego nie liczyłem, nie wierzyłem w niego, że on się odnowi. Jakiś wczoraj mecz. Nie chcę teraz pompować balona, że to już będzie standard, oczywiście, że nie. Ale co za partidazo. João Cancelo. Co to znaczy mieć prawego obrońcę, który ma zmysł, który po prostu jest piłkarskim na swojej pozycji ewenementem. No takich piłkarzy naprawdę na palcach jednej ręki możemy policzyć w całym futbolu. Niestety. Jest w Barcelonie dlatego, że niekoniecznie zawsze odnajduje się w klubie, w którym gra. Możliwe, że w Barcelonie też pojawią się jakieś problemy, ale póki co mega radość. Takie zwycięstwo z Betisem, Manitka.
Mua, poproszę. Poproszę jak najczęściej. Rewelacja, nie mogę się doczekać. Jutro mecz Barcelony w Lidze Mistrzów, Royal Antwerp. Oczywiście liczę na to, że ten poziom będzie również niezły. Oglądamy ten mecz oczywiście razem na live tutaj na kanale, a w środowy mecz, jak już mówiłem, na kanale BetClic Polska. Beka tego weekendu, było tego trochę, powiem wam szczerze. Po pierwsze, to jest w ogóle ekstraklasa, znaczy sytuacja z ekstraklasy. Josue w meczu z Piastem dostaje czerwoną kartkę, drugą żółtą, za to, że był faulowany. To jest niesamowite i rozmawialiśmy też o tym na live, że VAR musi być zaktualizowany. Nie może być tak, o, procedura nie uwzględnia, że można sprawdzać drugą żółtą kartkę, nie sprawdzamy. Co to w ogóle jest za tekst? Typ chciał odebrać rywalowi piłkę, tamten stanął mu na nogę i Josue za to dostał żółtą kartkę drugą, że mu stanął typ na nogę. Kompromitacja, paranoja, beka. Mamy też rzut wolny w meczu kobiet, gdzie dziewczyna z Ajaxu kopnęła, piłka trafiła w poprzeczkę i poleciała do góry i bramkarka w tym czasie, zamiast kontrolować tor lotu piłki, to wzięła kolejną piłkę na boisko już szykując się do gry, a piłka sobie spadła i wpadła do bramki. Kuriozalna sytuacja, smutna dla pani bramkarki, wesoła dla obserwujących i na pewno też dla piłkarek Ajaxu. No była taka rzecz, ale największa beka to jest jednak <laughs> Dembele. O kurde, tak sobie powiem szczerze, trochę się martwiłem jednego, że on po tym odejściu z Barcelony będzie pokazywał najlepszą wersję siebie w nowym klubie od początku. No pokazuje tę wersję, którą znamy z Barcelony, czyli na kapitalny mecz trzeba liczyć ze trzy jakieś takie w ogóle odpały w jego stylu. W tym meczu z Niceą leci chłop sam na sam, ale obok jeszcze ma kolegę, któremu może dograć. Co robi Dembele? To, co umie najlepiej. Posyła piłkę na orbitę, nie? Nawet to nie jest celny strzał, to jest jakiś strzał w ogóle w kosmos. Ogólnie cały ten mecz był spartolony w jego wykonaniu, więc beka z tego, bo piłkarz z niezwykłym talentem na pewno, ale po prostu no dembelisko po prostu. To jest dembelisko i tylko tyle mogę na temat tego gościa powiedzieć. Jeżeli chodzi o mecz tego weekendu, dla mnie najlepszy był zdecydowanie Barcelona z Betisem, ale nie będę was katował, bo wiem, że tutaj są nie tylko fani Barcelony i piłki hiszpańskiej, a jednak Liga Włoska była dla mnie najlepsza, jeżeli chodzi ogólnie o poziom, o ucztę taką ogólną ligową w tej kolejce, bo pomijając Juventus, który też bardzo dobry mecz z Lazio, zwycięstwo 3-1, ale musimy dać, moi drodzy, lidera. Inter komplet zwycięstw, bo były derby Mediolanu. Inter pokonuje AC Milan, który do tej pory też miał komplet punktów, 5-1, deklasuje ich, miażdży, po prostu zupełnie inny poziom zaprezentowali niż ich rywale. Wiecie, może to 5-1 jest trochę na wyrost z przebiegu meczu, ale fakt jest taki, że Inter był skuteczny, Inter wiedział, co chce grać, nie utrzymywał się przy piłce dla samego utrzymywania. Jak już miał piłkę, to starał się tworzyć zagrożenie nieporównywalnie większe niż tworzył Milan na przestrzeni całego meczu. Kapitalne zawody Mkhitarjana. No Thurama musimy wyróżnić zdecydowanie. Tamtych zawodników można wyróżniać pewnie kilku, ale fakt jest taki, że Inter demoluje AC Milan. I tutaj mamy pierwszą szybką piłkę, pierwszą ciekawostkę, moi drodzy. 2023, tylko 2023 i wyniki Interu kontra Milan. 5 zwycięstw, 12 strzelonych goli, jedna bramka stracona. Jeżeli wam się wydaje, że to jest mało dominacji Interu, to uwaga. 17 spotkań rozegranych od 2018 roku, 12 wygranych Interu, to cytuję Krzysiek Pierściński na Twitterze, 3 zwycięstwa Milanu, każde z tych zwycięstw, taka nota, zawdzięczaliśmy błyskowi geniuszu i indywidualnej jakości kolejno Zlatana, Giroud i Leao. Niesamowita dominacja w mieście. Też warto zaznaczyć, że to ma miejsce w okresie, kiedy Milan wygrał mistrzostwo Serie A. Współczuję. Jakby Real tak dominował Barcelonę przez taki czas, no to chodziłbym jak struty pewnie. I druga ciekawostka odnośnie Realu Madryt. To jest to, jak oni szybko w tym sezonie tracą bramki. W drugiej minucie 20 sekundzie ostatnio, czwarta minuta, szósta sekunda, 10. minuta, 22. Trochę tak, jakby wchodzili na mecz nieskoncentrowani lub jakby Ancelotti wymyślił super sposób na grę Realu. No bo Real z czego słynie? Z tych remontad, czyli panowie, szybko straćcie gola, zmotywujecie się tym samym i będzie lepiej. Oczywiście tak nie jest, to nie jest takie założenie, ale no patrząc na te minuty, w których tracą bramki, jest to dość kuriozalne. Jeżeli chodzi o jedenastkę weekendu, widzicie wybór redakcji na ekranie. Krótkie dwuzdaniowe uzasadnienie do każdego z tych wyborów znajdziecie w linku w opisie na naszej stronie footroll.pl, gdzie swoją drogą najprawdopodobniej już dzisiaj wjechała nowa odsłona serwisu na 99%, jak nie to jutro, z nową kolejką Co za typów wracają, co za typy, moi drodzy, tak jest. Wiem, że czekaliście, przepraszam, że się opóźniło, ale przy budowie nowego portalu często takie rzeczy są po prostu no, nieprzewidziane się dzieją, a chcemy, żeby było wszystko dopięte, więc zapraszam. Ja wybieram zawodnikiem weekendu mimo wszystko Mkhitarjana, moi drodzy, bo był to kluczowy zawodnik tych derbów, myślę, że możemy sobie to śmiało powiedzieć. On dyrygował, on strzelał, on asystował. No był takim spoiwem Interu, który i tak był w całości dobry, trzeba sobie to powiedzieć. Ale mimo wszystko ja postawię na niego, bo na przestrzeni tej kolejki najważniejszy wynik, najważniejszy zawodnik. Mnie to się dodaje. I gola też wybieram z tego meczu, moi drodzy. Marcus Thuram. No Lilian Thuram nie słynął ze strzelania takich goli. On raczej powstrzymywał napastników przed zdobywaniem takich bramek. Piękne zejście do prawej nogi. Petarda po długim, trochę podobna bramka jak kiedyś Krzysztofa Piątka, nie wiem czy pamiętacie, w barwach Milanu. Super śliczne trafienia, ale tych goli też było sporo. Były ładne trafienia w meczu Bayernu z Bayerem.
z rzutu wolnego i moglibyśmy wymienić kilka, ale wybierając jedną, wybieram tą. Dajcie znać, co wy byście wybrali. I moi drodzy, temat tego weekendu piłkarski nie w 100%, ale troszkę tak. Bo oto siatkarze wygrywają Mistrzostwa Europy chwilę po tym, jak wygrali Ligę Narodów, czy to się nazywa Ligę Światową, już nie pamiętam jaka nazwa kiedy była. I dali dużo radości oczywiście kibicom w Polsce, spora oglądalność tego meczu, naprawdę, naprawdę duża, a nie spora, można sobie tak to powiedzieć wprost. I oczywiście pojawiają się dyskusje. Dyskusja numer 1. Premia dla nich. Zamiast dawać piłkarzom, dawajmy siatkarzom. Piłkarze zarabiają za dużo, zobaczmy, siatkarze wygrywają, zarabiają mniej. Powinni zarabiać więcej. Najpierw omówmy sobie ten wątek. O wiele większą dumą, o wiele większą radością dla kibica jest oglądanie siatkówki. Dlatego, że tam jesteśmy potęgą, tam wygrywamy i to jest jasne. Co do tego chyba nikt nie ma wątpliwości, że statystycznie kibic siatkówki jest szczęśliwszy niż kibic reprezentacji Polski pod kątem oglądania, jest, co do tego nie ma wątpliwości. Ale to nie oznacza, że oni automatycznie będą zarabiać więcej. Chciałbym i wiele osób pewnie by chciało, ale nie to decyduje o zarobkach, ile dajesz radości, jaki jesteś dobry i tak dalej, niestety, tylko potencjał marketingowy. Ile firm chce się wyświetlić przy danym sporcie, ile firm chce wykupić reklamę, jaka jest oglądalność i tak dalej, i tak dalej. To decyduje. Jeżeli rozpatrzymy całościowo siatkówkę, to niestety, o ile przy takich turniejach, faza pucharowa, siadamy i oglądamy, nawet taki Janusz jak ja zawsze tą siatkówkę, jak go się ogląda, no to gdzieś tam sobie zerkam i śledzę i się jaram. Nawet przy meczyku Barcelony musiał być odpalony obok, więc to wiele mówi. Ale na co dzień ja nie mam pojęcia, gdzie kto gra, nie śledzę ligowych spotkań i tak dalej, i tak dalej. A to oznacza, że takich Januszy jak ja jest naprawdę wielu. O tym świadczą wyniki oglądalności, to gdzie są transmisje w ogóle tych meczów i tak dalej. Więc nie dziwmy się, że piłkarze, których siadamy, oglądamy co weekend, czy grają tak czy siak, oni zarabiają o wiele więcej, bo generują po prostu o wiele więcej przychodu, dają o wiele więcej chleba, jeżeli nie radości, to chleba takiego przysłowiowego, nie mam przysłowia chyba z chlebem specjalnie, ale chleba, czyli zarobku dla innych ludzi i dlatego sami zarabiają więcej. I to jest fakt. I to się raczej nie zmieni, o ile jakaś rewolucja nie nastąpi w kwestii oglądalności siatkówki, w co wątpię. I druga kwestia, czy siatkówka jest naszym sportem narodowym? Zrezygnujmy z piłki nożnej, uznajmy, że siatkówka jest sportem narodowym. Otóż, moi drodzy, tak jak ubóstwa nie można znieść ustawą, choć niektórzy kiedyś mieli takie pomysły, tak nie można stwierdzić, że od dzisiaj ustanawiamy siatkówkę naszym sportem narodowym. Ja tutaj w Wieliszewie mam boisko cudowne, do piłki nożnej, do koszykówki, może być też do siatkówki. Widzę 99%, 95% powiedzmy, 90% niech będzie czasu, Ludzie grają w piłeczkę, 5% w kosza. Nie widziałem ani razu, żeby ktoś rozstawił siatkę i pograł sobie w siatkówkę. Może jakby była rozstawiona na stałe, to też z 5% czasu by ta siatkówka tutaj była grana. To jest moja obserwacja, ale jeżeli se przyjrzymy się, ile osób uprawia jakie sporty, do jakich szkółek uczęszczają dzieci, czy piłkarskich, czy siatkarskich i tak dalej, i tak dalej, to my sobie możemy ustanawiać, że siatkówka powinna być sportem narodowym, ale to tak nie działa. Sport narodowy, w cudzysłowie, co w ogóle jest umowną, tak naprawdę umownym pojęciem, to jest sport, w który jesteśmy najbardziej zaangażowani jako społeczeństwo. I piłka nożna niewątpliwie jest numerem 1 i pozostanie. Bez względu na to, czy będziemy upokarzani przez piłkarzy jeszcze wielokrotnie tymi aferami, czy PZPN będzie działał tak, jak działa do tej pory, czy będzie wiele więcej takich syfów i tak dalej, to jest i będzie nasz sport narodowy, bo przyciąga nas najbardziej, najbardziej elektryzuje. Ale nie zmienia to faktu, że w ogóle ta dyskusja nie powinna mieć miejsca specjalnie. Ja nie widzę powodu kłócić się. Nie już ktoś tam, o, wygrali co i teraz zapomnimy na rok o siatkówce, hehehe, beka z nich. No zapomnimy, ale co z tego? Cieszmy się i będziemy im zaraz kibicować na Igrzyskach Olimpijskich i trzymajmy za to kciuki. Dają nam masę radości, szacunek wielki dla nich za to, jakimi są sportowcami i nie widzę sensu wbijania szpilki. Nie widzę sensu dyskutowania o tym, czy powinni być lepsi, wyżej niż piłkarze, bo to nigdy się nie stanie, więc miejmy jakiś taki, wiecie, wewnętrzny szacunek i dla samych siebie, i dla innych i po prostu zaakceptujmy. Mamy rewelacyjną drużynę siatkarską, cieszmy się, oglądajmy, wspierajmy jak możemy, ale oni marketingowo nigdy nie wskoczą na poziom piłkarzy, którzy są beznadziejni, dają nam fatalne emocje i tylko nas wkurwiają, mówiąc brzydko, po prostu. A jak już dają nam radość, to pamiętamy to latami, trzeba przyznać, pamiętajcie, no co się działo na Euro 2016, to do tej pory człowiekowi ciepło na serduszku, a jak gdzieś tam siatkarze w ćwierćfinale odpadli, to niekoniecznie im poszło. To też mówię o poziomie jednych i drugich. Ale nie zmienia to faktu, że piłka nożna królową sportu w Polsce jest pod kątem oglądalności, marketingu i tak dalej. I tyle chciałem powiedzieć, żeby w tej dyskusji zabrać głos. Ja przypominam, że macie tylko kilka dni, jak chcecie oglądać Ligę Mistrzów na telewizji w telewizji polskiej nie będzie, ofertę macie poniżej rewelacyjną cenową, w tej cenie nie będzie czegoś takiego. Przypominam o ostatnich dniach na zakup piłkarskiego eksperta Football Expert Quiz drugiej edycji i wzięcia udziału w naszych eliminacjach i nagraniach ewentualnie później. Wszystkie linki macie w opisie. Za dzisiaj dzięki, trzymajcie się.